Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Marvel Super Heroes na moim kanale. E, Jesteśmy mm, w tamtej misji, e, mamy kolejną misję. <clears throat> W tamtej już nie pamiętam, co robiliśmy, ale jesteśmy Thorem i Iron Manem. E, Skończyliśmy sobie na nich i dzisiaj no lecimy z kolejną misją. Także bez zbędnego przedłużania zaczynamy naszą przygodę. Także trzy, dwa, jeden i skaczemy. Zostawcie łapkę w górę i możecie zasubskrybować kanał, a jeżeli wam się odechce, to odsubskrybujcie. Także trzy, dwa, jeden i teraz jeszcze macie ostatnią sekundę na wciśnięcie łapki w górę i już nie możecie dalej. Już nie macie, już nie możecie dalej klikać łapek w górę. Już wam się czas skończył. Niestety. Yy, także lecimy dalej. Ponownie sobie... No dlaczego tamtego nie zebrałem? O, dobra, dobra. No. A! Dobra. Gdzie my mamy lecieć? Tam mówicie, dobra. Czekajcie, bo trochę się zgubiłem. Tutaj mamy lecieć. Czekajcie. O. Nie. O. Dobra. Jestem chyba idealnie nad nim. Tak, nad tym statkiem. Także, o, już zaczęliśmy misję. No to zobaczmy, o co w niej chodzi.
S.H.I.E.L.D. research submarines are extremely useful for taking the fight to bad guys while underwater. These subs feature advanced tracking equipment, ideal for locating enemies or items of interest.
No dobra. Także będziemy na jakimś okręcie podwodnym. Zobaczymy, o co w tym będzie chodzić w tej misji. Także oglądamy cutscenkę.
Where exactly are you sending me on my date with Thor?
A S H I E L D research submarine.
<laughs> Randka. Randka z Thorem. Jakiś okręt podwodny. To chyba nie jest okręt podwodny S H I E L D. Co to jest? To coś go pożarło. To jest jak w Gwiezdnych Wojnach, jak w pierwszej, jak w Nowej Nadziei to zrobili e, Imperium.
A research vessel covered with weapons. That's deceptive labeling.
Uh, that's not our research
Będziemy z tym czymś walczyć, z tym okrętem wielkim. W dodatku w nas strzela. Nie no, świetnie, serio. Świetna misja. Ale może się spodobać, bo jest Iron Man, a ja bardzo Iron Mana lubię. I jest w dodatku Thor. To jeszcze lepiej. O, Spidey!
Don't tell me. You got here on a really long spider line.
<laughs> Długa pajęczyna.
Uh, no. You're not the only one that can fly. Compliments of Mister Nick Fury and S H I E L D.
You know, I could fit you with a rocket-propelled iron suit if you like.
A.
Hmm, sounds heavy.
Ale tak się stanie, Spidey. Będziesz miał taką zbroję. Naprawdę. I nie będzie, że za ciężko.
Yeah, is this a maid's day off? What a mess. Well,
O, dobra. Także jesteśmy Iron... I już nas strzelają, kurde. Już im, se, już im się zachciało, tak? No co we mnie, co wy te mnie strzelacie, co? Zostaw mnie. Dobra, jakiś, nie wiem. To są jacyś podwodni, jacyś pracownicy tego okrętu. Jak dla mnie to to jest doktora Duma. Bo w sumie sami mówili w tamtej misji w cutscence, że tutaj jest doktor Doom i Loki. Także może będziemy z nimi znowu w tej misji walczyć. Tego akurat nie wiem. Jest, zbudowałem coś, to jest dla Ironmana. I co to jest? A jakaś krzyżówka, dobra. Znaczy to nie krzyżówka, ale coś na pewno. Dobra, tutaj tak, tak, tutaj tak, tutaj tak. I tutaj tak. O, zadziałało. Super. Dobra, tutaj nam oczyściło, bo my jesteśmy Iron Manem Markiem czterdzieści...
Try using your laser to cut a shape out of that.
Ile? czterdzieści dwa. I on może rozwalać złoto jak ten. Ale nie o to mi chodzi. O. Można rozwalać złoto i wycinać to jak ludzka pochodnia z tamtej misji. Tutaj widzę dla Spidey'ego.
my spider sense again.
Twój pajęczy zmysł może się nam przydać, Spidey.
What is it?
Dobra. No. Tutaj.
My spider sense again.
O. I kolejny zmysł.
What is it?
Tutaj coś do pociągnięcia mamy. No dobra. Się wlewa wszędzie woda.
No dobra. Tutaj... A, tylko... Nie, co to jest za jakiś ten... Dobra. Nie wiem. I w ogóle ktoś tam był ten. Ta, ktoś był przy... Ktoś tam pod tym był. A w ogóle jestem ciekaw, czy da się to zniszczyć, te tutaj złoto. No da się, no oczywiście. Powinno z tego więcej kasy wylecieć, coś tak czuję. A tutaj sobie jeszcze zniszczymy. I tutaj też mamy to złoto. Dobra. To też sobie możemy zniszczyć. Zobaczmy dalej, co to jest. A, jeden na trzy. No to ja tego nie będę rozwalać, to dopiero na sto procent zrobimy. Jak będziemy mieć misję na sto procent, no to zrobimy od razu po fabule. Ja tutaj coś widzę dla Spidey'ego.
My spider sense again. What is it?
Wiecie, żeby się nie oparzyć, to musimy tak, musimy, musimy tak przejść, żeby się nie oparzyć. I tutaj teraz woda em, się wylała i nam wszystko czyściła z ognia.
Good job, Spidey.
A czy to można zniszczyć? Tak, można. No to dobrze, że można. Dobra. Thanks. I teraz to sobie ułożymy. I tutaj dla Thora, mm, pana gnomu jest. Dobrze, naładujmy się. O kurde, ale ich poraziłem. Dobra. Nie, tutaj. No kurde, teraz się nie chcesz naładować. O, teraz się naładował. Dobra. Dobrze.
Great, let's go.
Idziemy więc dalej. Tutaj co my mamy? A, przeciwników. No dlaczego by nie? Czekajcie, tutaj by mi się... A nie, Spidey by się przydał. No dlaczego się nie mogę na Spidermana przełączyć? W sumie już mogę. Dobra. Pokonałem ich. Hmm, tutaj dla Kapitana Ameryki jest, ale my Kapitana Ka- Ameryki na razie nie mamy. Także tego... O! No wiedziałem, że Doktor Doom będzie. No wiedziałem. Wiedziałem to jak nie wiem co.
I'm trying to concentrate, and you're making all this noise?
Dobra.
Get 'em, boys!
Wszystko się tutaj... Ja ich szybciutko pokonałem, jak widzicie. Spider-Man jest bardzo szybki. Dobra.
A tutaj coś zniszczyłem dwa na trzy. No może będę patrzeć, co niszczę lepiej, bo może to się skończyć puszką. A tego byśmy chyba nie chcieli w trybie fabularnym. Dobra, tutaj sobie to jeszcze zniszczę. Hops, hops. E, tutaj jest coś zamknięte. Dobra, tutaj widzę dla Ironmanka. Przepraszam, że tak mówię, ale no słodkie to. Dobra, jeszcze to sobie zniszczymy.
Trawler? Uh, hopefully not the catch of the day.
I tutaj teraz dla Thora, pana gnomu. Naładowanko.
The might of Mjolnir!
Ok. I teraz ładujemy to. Pełna moc. Jakiś dźwig tutaj jest. No i co ja tutaj zrobić teraz?
My spider sense again. What is it?
A, tutaj teraz dla Spidermana. Pajęczy zmysł. Aha, czyli to. Banks. Teraz układamy. I tutaj jest dla Ironmana. Co to? Aha, ja takim czymś steruję. Aha, dobra. No to to chyba musimy wcisnąć, co nie? No wiedziałem. To trzeba było wcisnąć. Jak tutaj się teraz stąd wywinąć? Kurde. Czekajcie, tak. Tak. I czy ja mogę iść dalej? Aha, to tak. To jest w ogóle puszka pod wodą, to ja jej nie będę zbierał. Bo to się skończy pusz. No skończy się ten, że będę miał jedną puszkę. Dobra, mamy jakiś mościk. I tutaj już od razu coś widzę dla Ironmana. Dobrze, że nim jesteśmy. Także tutaj dla niego coś mamy. Dobra. I dla Thora. Naładuj się, panie gnomu. Znaczy gromu. Miłość i grom. Ten, kto oglądał, wie. Ja oglądałem. I teraz nam się drzwi otwierają.
Come, Iron Man and Human Spider. The way is open.
Człowieku pająku. W sumie taka, w sumie taki jest, w sumie tak, w sumie no dobrze powiedział, bo Spider-Man to, czło-, to człowiek pająk. Także w sumie dobrze powiedział. Ale nie mógł powiedzieć Spider-Man po prostu. Dobra. Tego nie będę niszczyć, bo to jest trzy na trzy.
A ja nie chcę mieć puszki. Ale za to idziemy sobie cały czas prosto. I zaraz zobaczymy, o co w tej misji będzie chodzić. O kurde, kto to jest?
I am MODOK. I am designed only for conquest.
Modok? Kto to ten Modok? X D.
Nothing can penetrate my psionic force field.
Ej, kto to był? Kto to w ogóle jest? Modok jakiś. Ja nie znam żadnego Modoka. Dobra, walczymy. E, Spidey, bo ty dobrze walczysz. Dobra, pokonany. I co ja mam tutaj zrobić? Kurde, on... On, on swoją... Chyba swoją głową tutaj coś robi. To mnie w ogóle zabija wszystko.
Hold my awesome power!
Dobra, tutaj serduszka mamy.
No! My power is draining!
Ej, to co? Czemu ja ginę? Ej, ej, teraz można go zaatakować. O, kurde, dobra. A więc tak go można pokonać, tak? Albo czekajcie, jeszcze zobaczę teraz, jak on się pojawi. Czy da się zrobić tak? Czy da się zrobić tak, że... O. Że się w niego rzuci po prostu.
I am not done yet!
Czekajcie. Teraz w niego rzucę. Tylko żeby ich tutaj nie było. O, da się!
Here I go again!
Da się w niego rzucić. I jeszcze raz. W niego rzucamy.
Oh no! Not again!
Okej. I cio! Cios! O! I ostatnie mu życie zostało. Dobra. To, to jest dla Tora cały czas. To... Czekajcie, tutaj... Tylko ich wszystkich zabijemy Spidey.
I can't believe this!
Się za chwilę zmienię w... Yy, Tora. Mamy monetki razy dziesięć. Dobra. Chodź tu, Modok. No. Już. O, mogę.
Backup systems, full power!
Już. Ja sobie będę latać. Na spokojnie.
It wasn't enough?
Dobra. O! No i już go pokonaliśmy. Tego Modoka. Modok w ogóle, co to za imię? O nie, doktor Doom ucieka. Mo-
He just stole our sub.
Ukr- on, on, on naszym okrętem uciekł. I się woda cała rozlała. No świetnie. <laughs> Ten w ogóle gitarą. <laughs> Zamknął go. Niech umiera.
I cannot call down any lightning inside this vessel.
We're trapped.
No i świetnie.
Worry not, Thor. My telekinesis can separate water molecules.
<gasps> Jean! O kurde, będziemy Jean Grey. Znowu. Super. No dobra. Także jesteśmy pod wodą teraz.
Nice. Never saw this coming. Jean, how long can you keep this bubble stable?
Jesteśmy w mórz... W...
Keep safe for now, but my power is focused on this force field. Keep me safe.
Dobra, tutaj mamy zapis. Zapiszmy to sobie.
How can you be so far underwater and yet by the mind of a mere mortal?
Nie, nie, ja chcę tu być, Jean. Ja chcę by tu iść.
Villain, yield! I will not order you again!
Dobra. Chyba się nie można w Jean zmienić. Czekajcie. No nie można. Aj, szkoda. Bo fajnie by było sobie nią pograć ponownie. No i jak widać nie można. Co to w ogóle był za potwór podwodny jakiś? Mm, tutaj jest dla Wolverina. No chodź szybciej. Bo ja nie wiem, w którą stronę mam iść w ogóle. A to można zniszczyć. Aha, tutaj całe. I teraz... O, dobra. Bo tutaj było dla Thora coś, więc zniszczę to. Teraz mamy coś do zbudowania. Okej. Ej, to się rusza. O mój Boże. A dobra, tutaj
My spider sense again.
Spidey jest potrzebny. Dobra. O Boże, to płacze, to, to...
Incoming!
O mój Boże!
Must be around here somewhere.
Dumboty.
Keep them off me!
Były oktoboty, były, teraz są dumboty. Co jeszcze będzie? Nie wiem. Nie można przejść. A, da się. A nie, nie można w ogóle. No nie, Jean się zawiesiła.
Here comes your friendly neighborhood Spider-Man.
A ja pierdzielę, no. Jean się właśnie musiała... Ej, no patrzcie, ja w nią strzelam. Ona mnie zabiła. To, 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 to... To... No. Kurde, Jean.
Ruszaj się! Jean! Trzeba ją przesunąć. No i się zawiesiła. I co ja teraz zrobić? Czekajcie, a, a nie, Iron Man ten... Iron Man też nie może latać, bo jesteśmy wszyscy pod wodą. Czekajcie, tutaj nie można. No kompletnie jesteśmy uwięzieni tutaj. Ja, no Jean. No i co ja teraz zrobić? No trzeba ją walić. O! Prze... Dlaczego ona się tutaj cofa jakby? Kurde.
How can we be so far underwater?
Okej, e, słuchajcie, udało mi się mm, to już zrobić. Jesteśmy tutaj od nowa.
Protected by the mind of a mere mortal.
Także no, lecimy ponownie z tą misją. E, tutaj też od razu sobie zapiszemy. E, zapisz i kontynuuj. Tak. I po prostu sobie lecimy. E, no, chciałem jeszcze poczekać i ten, ale już po prostu chciałem nagrać od razu, żeby nie było potem problemu. Także to tutaj trzeba zniszczyć. Tutaj teraz dla Thora jest, o, to, to coś, to coś. I tutaj to jest ta ośmiorniczka do zbudowania. I, a nie, i, i tutaj dla Spidermana było, dla Spid-, dla Spidey'ego.
My spider sense again. What is it?
No i to płacze, no znowu to mi płacze. Dobra, weź ty się teraz, proszę cię, Jade. Nie, o, dobrze, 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 udało się. Dobra, udało mi się. Udało mi się to ominąć ten, tą zac-, to zacinanie się, Jade. Elegancko, więc jest elegancko. Idziemy teraz tutaj.
Jarvis?
Sign of that research sub? Doom was inside when the tanker blew.
Mm, dobra. Tutaj znowu mamy
It appears as though he may have been caught in the destruction of the tanker, sir. I am detecting another vessel not too far away from your coordinates.
dla Spidermana. I tutaj dla Thora znowu. O. Proszę bardzo. Czy my będziemy teraz w podwodnym królestwie Nemo? Czy co? Bo nie wiem. Ale dobra. E, także tutaj pokonajmy tych przeciwników. Nam Iron Man pomógł. E, ten atak Thora mi się bardzo podoba. Jak on tak banks. I, i, i nie zginął. No ale chociaż go przebiliśmy. Okej. Nie zacięła się. Dobrze, bo te tutaj
You humans decorate your oaken floors with statues.
te N P C-ty się czasami zacinają i no jest bardzo źle.
Rubble is very in right now.
Dobra, tutaj Iron Man. Okej. Okay. I teraz Thor. Wow, ale super. Ej, ej, tutaj jeszcze on może to całe zniszczyć. Także to sobie jeszcze zniszczmy. Super. Mm. Teraz tutaj sobie tak robimy. I tutaj też mamy najpierw złoto sobie zniszczmy całe. Później zaczniemy e, metal pali, metal e, niszczyć. Teraz tutaj same są misje dla Ironmana. Czekajcie, o, o, działa, działa, o. Dobra. A nie, jednak nie musieliśmy metalu.
Spider. What is it?
Mm, tutaj dla Spidermana. Okej, dawaj, dawaj. Wiem, że to ciężkie, ale no musisz dać sobie radę. No i dał. Także dobra. I weź ty się tutaj tylko nie zać, nie za... Weź się nie zać. Nie zacinaj się, Jade. Proszę cię. Proszę cię. Jest! Nie zacięła się. Gdyby się znowu zacięła, to bym się wkurzył. Mamy prawdziwego wyznawcę. O, siema. Wam, ludziki. Boty jakieś tam. A, Doom boty. Zapomniałem. E, dobra.
E, tutaj jest dla Wolverina. Tutaj pewnie coś... Bo tutaj pewnie coś dla puszki jest. Dobra, tutaj mamy znowu cutscenkę. I tutaj dla Thora było, więc... Pewnie teraz stąd uciekniemy nareszcie i będzie koniec misji. Tak, mamy doktora Dooma i te kosmoklocki.
How about you just open the hatch?
O, będziemy z nim walczyć?
Really? With the banging? Really?
Hey, Doc, why do you need all those cosmic bricks?
<laughs>
Don't share my plans with insects.
How about a god, then?
O kurde. Dobra. Powinniśmy mu ukraść te kosmoklocki, naprawdę. Wtedy by nie było problemu żadnego. No ale my tego nie robimy, no. Gdy toną Tony, ukończyliśmy poziom. W dwóch częściach. To byli agenci A I M. Aha, dobra. Mamy Modoka, tego dziwnego, odblokowanego. E, oczywiście łączna kasa cała. Prawdziwy wyznawca.
Excelsior!
Zero puszek i dwa kolejne klocki. Także, no, kontynuuj tryb fabularny oczywiście. O kurde, w kosmosie jesteśmy. To jest ten, co był na początek, co był w intro, pamiętacie? W pierwszym odcinku. To też tak było. Tylko że bez surfera teraz. Kto to jest? O mój Boże, kto to jest? Co to za stwór wielki?
What's going on? Okay, not good, not good.
U. <laughs> O mój. Statua Wolności. Magneto.
You need to mind your manners around a lady.
To jest... Magneto nią kontroluje. To Statua Wolności jest z Magnetu, dlatego. Aha, i teraz doktor Doom i Magneto sobie uciekną z, kos-, z kosmoklockami. Świetnie, serio, naprawdę. I w dodatku nas ukradnie. O nie. Rzuca nami! O mój Boże. Uuu.
Now, the only other thing we need is...
Uuu.
Yes, yes, it's on my to-do list.
Czego oni potrzebują?
Ale ta wielka statua wolności. Ja pierdzielę. Wracamy do Nicka Fury'ego. Tutaj mamy srebrnego surfera.
I know why you're here, Silver Surfer, but I'm still not sure what Loki and Doom want with your boss.
Reed Richards and Hulk are ready to stop Lady Liberty. Are you sure you want Wolverine on this operation?
I know cooperation isn't in his nature, but we need him.
No dobra, będziemy mieć znowu misję z Wolverinem, Reedem Richardem, czyli Panem Fantastycznym oraz Hulkiem.
You'll need a plane to follow Magneto and, can't believe I'm even saying this, the Statue of Liberty.
No to super. No to ta misja będzie super.
We've prepped a Hulk-proofed vehicle to take you to the Statue of Liberty.
Także dobra.
Wolverine will meet you there.
E, wszystkiego się dowiemy w kolejnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. E, i to by było na tyle. Cześć.